Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izaka, przed wami kolejny odcinek Overwatcha serii, gdzie łapiemy haksy grasujące w świecie Counter Strike'a, jak co poniedziałek oczywiście. Witam was serdecznie, od razu się może zabiorę za oglądanie demka i oczywiście przy okazji was zaproszę na streamka, gdyż dzisiaj, kiedy oglądacie tego Overwatcha, no to jest poniedziałek pewnie, albo nie, ale większość ogląda raczej w poniedziałek, to jest mecz Emeritos Banditos o 22, a wcześniej odpalam streamka około godziny 18, może trochę później. Aha, o, ten, to jest, a nie, bo to jest, już chciałem powiedzieć, że gość ma ten sam celownik co ja, ale to po prostu jest mój celownik. Bo zmieniłem sobie rozdziałkę, gram teraz na 4.3, 1280 na 960 rozciągnięty, chociaż ten odcinek jest Full HD nagrywany, bo to Overwatch, więc sobie zmieniam na nagrywki Overwatcha rozdzielczość. Gra mi się dużo lepiej obecnie, myślę, że forma w CS-ie gdzieś tam powolutku wraca. Zresztą nawet wrzucam odcinek, jak forma wraca, chociaż tam był meczek na Bambiki, więc było łatwo sobie zdobywać fragi. Dzisiaj będzie trochę trudniej, no ale też liczymy, że się uda wygrać oczywiście. Tak jak ten zawodnik, który sobie cheatuje, liczę, że będzie w stanie wygrać. On ma 7-0-0. I myślę, że będziemy mogli sobie tego gościa przewinąć, bo to nawet nie ma sensu tracić czasu na takiego zawodnika. W każdym razie, no to wracając, no to właśnie, Emeritus Banditos o 22, wcześniej 4 godzinki treningu z chłopakami, żeby się przygotować, rozegrzać, rozegrać, rozgrzać i rozegrać, <laughs> więc zapraszam oczywiście serdecznie na streama, bo przecież u mnie na streamku się najwięcej dzieje. Oczywiście YouTube jest dla mnie ważny, ale Twitch zawsze w serduszku, moi drodzy. Dobra, tu oczywiście sobie wszystko wrzucimy, bo to nie ma co tracić czasu na takich gości. I polecimy sobie z kolejnym demkiem. To taki szybki start, tak jak to bywa w Overwatchu ostatnio, no zawsze, za każdym razem. I lecimy dalej, mam nadzieję. Okej, pora na drugie demko dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie trudniejsze nieco do przeczytania niż to ostatnie. O, jest Rialto. Rialto, skrzydłowy. Przenosimy się zatem do włoskiego miasteczka. Zobaczmy zatem, co pan podejrzany, który gra z dualami, zaraz nam pokaże. Ten celownik w ogóle Shroud, jak chcecie ten celownik, tak sobie wpiszecie na Google Shroud CSGO Crosshair, to na pewno wam to znajdzie. Widać, że ten gracz to jakiś skillowy, chyba z dualami. Ale przynajmniej nie patrzy w podłogę, więc to jest zawsze coś, prawda? Patrzcie, jak mam przygotowane fliki. To jest właśnie ta pamięć mięśniowa, wiecie, że on usłyszał krok po prawej stronie i wiedział, jak musi ruszyć myszką na stole, na podkładce, żeby ten celownik poszedł 90 stopni idealnie w prawo na jego głowę. No to jest właśnie ta pamięć mięśniowa, dlatego właśnie polecałem tę mapkę Training Aim CSGO 2. Także zachęcam właśnie, żeby trenować pamięć mięśniową, to też tak będziecie strzelać jak on. Zobaczcie, jaki flick. Widzicie, to jest właśnie, kiedy się nauczycie tak strzelać do tych kropek, to tak samo będziecie strzelać w grze, tak jak ten pan podejrzany, bo tutaj żadnych haksów absolutnie nie ma, to jest po prostu pamięć mięśniowa, przetrenowany, dobrze przygotowany zawodnik.
No. Znajomość mapki, jak widzicie, on wie, że jego rywal nie może wyjść z żadnej innej strony niż tutaj stąd, gdzie patrzy. Crosshair placement no też naprawdę w niesamowitym miejscu. Tak jak widzicie, tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda. No widzę, że Torus to już tam troszeczkę zrezygnowany chyba, na kucaka chodzi. Ech. Oho. Oho. I teraz będzie flick, słuchajcie. Za chwilę będzie flick shot. A może nawet nie będzie potrzebny. No i popatrzmy. No znajomość mapy, tak jak mówiłem, no wiedział, skąd przyjdzie przeciwnik ewidentnie już od samego początku rundy tak naprawdę przeczytał, jak będzie grał rywal. No tak to wyglądało, moi drodzy. Tak to jest właśnie w tym Overwatchu ostatnio, że czego się nie zrobi. Ja, jak nie będę nagrywał tego Overwatcha, której godzinie nie odpalę tego Overwatcha, to za każdym razem są cheaterzy. I to tacy, że albo przepatrzą się w ziemi po prostu i napierdzielają ze Skara 20 Grotto, no nie no, może nie Grotto, bo nie mają skina, albo biegają sobie po prostu i walą głowy, tak jak ten pan podejrzany, który oczywiście jest cheaterem, bo to był tylko żart, jeżeli ktoś się zastanawia, czy zwariowałem, to nie, po prostu takie żarty sobie robiłem na rozluźnienie atmosfery. O, zygzak ze skauta do głowy. Pff. To dobre full auto. No recoil tutaj też chyba jakieś, z tego co widzę. <laughs> I tutaj te fliki. I tutaj te fliki. No tak to właśnie jest. Nawet, słuchajcie, nawet prawie nie widać tego ruchu celownikiem, nie? Jak on daje tę głowę. Prawie tego nie widać. Ale w ogóle ja się zastanawiam w ogóle, jak to działa. Jestem ciekaw właśnie, jak długo muszą ci cheaterzy czekać na bana. Czy mi się to opłaca, żeby wbijać ten level konta, żeby zagrać te matchmakingi czy wingmany, po to, żeby zagrać sobie jeden meczek czy dwa i zakończyć swoją karierę na swoim koncie? Że też mi się chce, naprawdę, że też mi się chce, nie? O. No dobrze, 7 do 1 i chyba ostatnia runda. A ten ze swoimi ulubionymi dualami oczywiście, bo to jest właśnie to jest ten pistolet. No i to jest ten moment. Uwaga. Jak się zatrzymał po chwili. No i właśnie. No i właśnie. Tutaj właściwie nie było nic innego. Nie było żadnego do góry nogami czy coś tam. Nie było też żadnego bunny hopa, także tak możemy zreportować, myślę, i przejść sobie do trzeciego demka, który mam nadzieję za chwilę się pojawi. Okej, jest trzecie demko do obejrzenia. Nuke skrzydłowy. Znowu skrzydłowy. To dzisiaj taki overwatchek skrzydłowy bardziej. W takim razie, skoro już dwa demka ze skrzydłowego, tylko jeden normalny, który nie był do końca normalny. No, o, zobaczmy sobie, bo gość ma 704 statystyki, więc to wygląda normalnie. Wyglądało przynajmniej.
No i niestety. Gościu przynajmniej nie jest takim odpaleńcem na 100%. No może jednak jest. W sensie <laughs> nie jest taki, przynajmniej nie patrzy się w ziemię, nie strzela headshotów od razu. Ale gość z wallhackiem i z aimbotem raczej gra, jak widzimy. Znaczy z wallhackiem na 100%, z aimbotem jeszcze nie wiem. To było słychać kroki, co prawda. I tu też słychać kroki. O kurde, ale widzę, że alfa to też odpalony jest. Także to jest pojedynek taki, wiecie, no niby 2 na 2, a tak naprawdę to 1 na 1, zresztą nawet patrząc na statystyki. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje, jaki to jest pojedynek. Alfa kontra podejrzany, no obaj cheaterzy. I tylko ci goście, lodowiec i topór, nie wiedzą, co się dzieje, nie? Patrzcie. Oho. No trochę się ten meczek rozjechał. Jest alfa. On z aimbotem, ale lodowiec zabił, zobaczcie. No to topór już bez szans raczej w takiej sytuacji. No ten nawet nie wie, że to jest szyba, ty. Gościu ma takiego wallhacka odpalonego, że nawet nie zauważył, że tu szyby nie ma. To ładnie. Oj, chciał sobie broń podnieść, widzę, ale to się tak nie mogło chyba udać. O, czy będą skany z wentów? Ja muszę zobaczyć skany z wentów. Alfa już jest na blisko. Lodowiec trzyma kąt. Oj. No jak widać i wallhack, i aimbocik jest. O kurde, tu jaki movement. Uniknął tego strzału. Nie no, jestem pod wrażeniem, naprawdę. To jest, słuchajcie, to jest mecz na szczycie w ogóle cheaterski, nie? To jest niesamowite. Tak jakby się umówili na ustawkę, nie? Cheaterzy umówili się na ustawkę. To się w ogóle... <laughs> Czy tak można mówić o topór po głowie? Oj, oj i teraz. Ja nawet nie wiedziałem, jak gość wychyla, nie? To jest niesamowite. Ja mam nadzieję, że jak będziemy grali jako Merites Banditos, to nie trafimy na takich gości nigdy. Chociaż mówi się właśnie, mówi się też, że jest tych cheaterów na scenie trochę, którzy się tak super kryją i w ogóle. Oho. No i pograne. Oczywiste, oczywiste. Niewystarczające, niewystarczające. Myślę, że tak jest git. Cóż, ustawka cheaterów zakończona. Zwyciężył kto? Alfa chyba, tak? To był. Także tak to wyglądało. No i co? I chyba poczekamy sobie jeszcze na jedną demkę, bo jeszcze nawet nie ma 10 minut odcinka. To nie będzie, nie no, żartuję, tak nie patrzę na to, ale chciałbym, żeby właśnie minimum było te takie 10 minut, takie 13-14 minut, żebyście mieli odcinek, no bo nie zdążycie nawet kawy wypić do końca, albo obiadku zjeść. A często przy kolacji albo przy obiadku sobie pewnie oglądacie. Także czekam na jeszcze jedno demo. No dobra, pora w takim razie na to ostatnie demko, które już właśnie wam odpala. Miraż turniejowy, czyli jednak 2 na 2. Dzisiaj dwa mecze turniejowe, dwa mecze wingmanowe. No i popatrzmy, czy to będzie szybkie demo. Tak to wygląda w tym momencie. Pan podejrzany, jeszcze na rozgrzewce niby, ale obawiam się, że pan podejrzany się tutaj nie będzie pateczkował niestety.
Rewolwer! Ty, no dobra. To jest coś, czego nie widziałem. Chyba bardzo, bardzo dawno już. Długo, bardzo długo w sensie. No. Aha. <laughs> To fajny ejsik, ty. To fajny ejsik w takim razie. Nie, dobra, tego słuchajcie, nie było jeszcze. Ace'a z rewolwerów, pistoletów jeszcze nie było na Overwatchu, co? To jest coś nowego, no. To jest ewidentnie coś nowego. No ale cóż, jakby no to jest też taki obvious cheater, chociaż tam już też widzę, że ósemka się kręci tam jakoś ostro, dziwnie. No właśnie, Husky, tak jak powiedziałem, nie? Husky tam się dziwnie kręcił na rampie, więc to było dziwne. Mateka, więc przeżyje, podejrzewam chyba jeden strzał w głowę. Oj, tarapaty, bo Husky to już z kolejnym fragiem, bomba na B zresztą. Oj, podejrzewam, nie może trafić, no to już pograne. A jednak. Jeszcze się może uratować, słuchajcie. To jeszcze zobaczymy sobie tę rundę, a potem ja uciekam na trening z chłopakami, bo już chłopaki czekają na tym spiku i lecimy trenować, więc zapraszam was na streama. Koniecznie wbijajcie na Twitcha dzisiaj o 22 mecz, no ale wcześniej wpadajcie, bo będzie CS. Ostatnio narzekaliście, że nie ma CS-a na streamach, więc teraz się przykładam do tego, więc zapraszam serdecznie, a tutaj myślę, że już możemy sobie odpuścić oglądanie tego demka, bo wszystko jest jasne. Gościu jest odpaleńcem i to takim solidnym, więc nie będziemy się męczyć, nie będziemy sobie przyprawiać zawrotów głowy przez to, że patrzę się w ziemię, ale znowu kolejny <laughs> odcinek Overwatcha, 4 demka, 4 odpaleńców, tak to niestety wygląda. Zapraszam na Twitcha, a ja się z wami żegnam. Miłego tygodnia wam życzę, trzymajcie się i cześć, cześć!